Witajcie kochani. W tym filmie chciałam Wam pokazać projekt naszego domu. Projekt nazywa się Bursztyn, jest to dom parterowy. Może kogoś zainteresuje, kto planuje kupić ten projekt, może kogoś zainspiruje do tych zmian, które my zrobiliśmy. Także projekt to jest sto dwadzieścia osiem metrów. Jest to parteróweczka. Są tu trzy pokoje, osobno salon, kuchnia i dwie łazienki, bo właśnie zależało mi, żeby łazienki były dwie. Pokażę Wam rozkład pomieszczeń po naszych zmianach. Tu już wszystko widzicie po naszych zmianach. Garaż jest jednostanowiskowy, taki jak często w blokach. Nie jakiś taki super fajny, szeroki, także tyle, żeby postawić samochód i, i pójść do domu. Za garażem mamy kotłownię. Wszyscy właśnie się dziwią, że nie mamy przejścia do domu, ale nam to nie ma to dla nas znaczenia, nie robi nam to różnicy, także kotłownia jest za garażem, bez wejścia do domu. Są tu trzy pokoje. Ten jest taki gościnny, to będzie nasza sypialnia, a tutaj pokój naszej córeczki. Zrobiłam tu, było w planie taka garderoba z drzwiami, jednak uznałam, że nie jest to dobry pomysł. Najlepiej jak każdy ma w pokoju swoją szafę, więc są tu takie specjalne wnęki na te szafy. Będą one od podłogi do samego sufitu w zabudowie, na zamówienie, szafa na przedpokój. Także uznałam, że to będzie lepszy pomysł. Tutaj mamy kuchnię, a tutaj mamy salon z jadalnią, można powiedzieć. Tutaj nie mamy żadnego okna i to nam pasuje, bo tutaj po tej stronie mamy sąsiada na takiej dosyć malutkiej pięć i pół ara działce. Tutaj wszystkie okna mamy na piękne widoki, na pola, na górę Ślęże. Także faj-, bardzo fajnie tu wy-, to wygląda. Tutaj jeszcze dorobiliśmy taki malutki ganeczek ze względu na te dwie łazienki, żeby te drzwi nie ko-, kolidowały z tym, żeby jakąś szafę postawić i móc się fajnie rozebrać, komfortowo buty ściągnąć. Także taki maleńki ganeczek tutaj jest dorobiony. Pokażę Wam jeszcze, o, pokażę Wam jeszcze Jak wygląda elewacja. Niestety dach musieliśmy zmienić kąt nachylenia dachu, bo w planie zagospodarowania terenu jest wymagany od trzydziestu trzech stopni do czterdziestu pięciu, a ten daszek miał dwadzieścia cztery stopnie, więc niestety był od razu do zmian. Także widzicie tutaj dach. Dach będzie na wiązarach kratownicowych. Tutaj macie elewację ogrodową. Tutaj jest wejście do kotłowni, a tutaj jest taras. W następnym filmie, o, tutaj jeszcze macie rozkład pomieszczeń, ile tutaj było wprowadzonych zmian, także dosyć dużo, bo w oryginalnym projekcie była tutaj łazieneczka pomiędzy tymi pokoikami. Tutaj było pomieszczenie gospodarcze początkowo w tym projekcie oryginalnym, ale my tutaj wszystko, wszystko zmieniliśmy, tak aby nam wszystko pasowało. W następnym filmie już Was zabiorę na działkę, pokażę Wam, jaka to jest działka, w, ja-, w jakich okolicznościach przyrody, w jakim terenie. Będzie też geodeta już dzisiaj, także na bieżąco będę Wam pokazywać. Do zobaczenia.